Cześć! Szymon z tej strony, witam serdecznie u mnie na kanale w kolejnym odcinku unboxingu, a precyzyjnie unfoldingu kolejnego tomu kolekcji Bohaterowie i Złoczyńcy DC od wydawnictwa Hachette. Jest to tom 112, powoli zbliżamy się do końca, o tytule Lois Lane, Wróg Publiczny. Już na samej okładce widzimy nazwiska twórców, przede wszystkim Greg Rucka na scenariuszu i Mike Perkins jako rysownik. I w opisie możemy zobaczyć, że tom zawiera zeszyty od serii Lois Lane od numeru 1 do 12. Na tylnej stronie okładki też mamy Supermana razem z Lois. No dobra. Przystąpmy zatem do zdjęcia folii z tego komiksu. Czasami idzie to lepiej, a czasami gorzej. Dobra, jest zdjęta. Tom wygląda na gruby, dość solidną objętość ma. Dzisiaj jak brałem, to widziałem też tych młodych pomocników Young Avengers z kolekcji Must Have, jest grubszy od tego, ale sobie zobaczmy. Jaką mamy wklejkę? Wklejka, ok, tym razem się nie powtarza w porównaniu do poprzednich tomów. I mamy wstęp i noty o twórcach, Wróg publiczny, zeszyty od 1 do 12 i na prawie 300 stronie 294 mamy wydarzenia Droga Lois. Dobra, tutaj sobie popatrzmy kawałek i jak to wygląda. No, klimat wygląda na dość mroczny, bo to chyba będzie jakieś detektywistyczne. I to nie wiem, czy to nie jest w tym momencie Question w wersji Reny Montoi, ale z chęcią się przekonam, ale dowiemy się. O, tu jest okładka, którą mamy na tomie. Możemy sobie patrzeć na kilka zdjęć, kilka stron, czyli teraz wariant okładki do zeszytu drugiego i okładka do zeszytu trzeciego. Dobra, sobie popatrzmy, co tu jeszcze jest. No jednak udział Supermana jest większy niż przypuszczałem. Dalej sobie patrzymy. Zeszyt piąty. Keeping Your Safe. O, Amanda Waller? Nie, nie wiem, czy to jest... Nie, nie jest to Amanda Waller. Jest i Perry White, Olsen. I to będzie chyba zaraz Question, więc ciekawe, czy ta historia będzie bardziej przyziemna. O! To chyba jest coś powiązane w ogóle z Lewiatanem. Zeszyt dziewiąty. Ło, nie, zeszyt dziesiąty. To jest dopiero mocna okładka. Dobra, ale pójdźmy do samego końca. Ale to jest krótkie wydarzenia Droga Lois, to nie ma tych dodatków dużo. Nie będę patrzył na ostatnią stronę, bo nie chcę Wam za dużo pokazać i sobie też. Wydarzenia Droga Lois to jest od Nicka Jonesa, czyli redaktora tej kolekcji.
I zapowiedziane, co mamy w następnych tomach. Następne tomy to są przynajmniej częściowe powtórki, bo mamy Batmana, Uśmiechnięte ryby i inne opowieści. To jest klasyka lata 80., to już wyszło w czarnej kolekcji, czyli w wielkiej kolekcji komiksów DC od wydawnictwa Eaglemoss. No i Liga Sprawiedliwości Pełnia, to są pierwsze zeszyty z serii Justice League od Scotta Snydera, która była zaraz po tym Nie ma sprawiedliwości, czy Bez sprawiedliwości. Dobra, tak to się prezentuje. Tutaj mamy fragment chyba Darkseida, jeśli dobrze widzę. No i cóż, powoli do końca. Na omówienie oczywiście zapraszam za jakiś czas na kanał Sylwek. Wtedy też poruszymy, powiemy, czy nam ten komiks się podoba, czy nie. Ja Wam dziękuję za uwagę i cóż, do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.